No i mamy brak lub nieprawidłowa kalibracja. Wchodzimy w regulację podstawową. Wybieramy spośród jakby adaptacji w tym samochodzie kalibrację sterownika kamery. I kamery jest w pojeździe nie jest tylko jedna, jest więcej. Czyli mamy kamerę cofania, kamery trzysta sześćdziesiąt plus kamera, e, ta za szybą czołową, która tą kamerę wielofunkcyjną, no, która jakby mówi się o tym, że nie tylko ma funkcję utrzymania w pasie ruchu, ale też, e, adaptacyjne oświetlenie pełni tą funkcję, e, odczytywanie znaków drogowych i tak dalej, i tak dalej. Wybieramy sobie tą kamerę i klikam włącz procedurę. I teraz mamy, że do tej funkcji kalibracji kamery potrzebujemy tego urządzenia, czyli tej ścianki, która stoi za mną, plus tablicy kalibracyjnej jeden zero dwa.
On. A dojeżdża teraz.
Nie dojeżdża tutaj w tym środku.
Włączyć silnik, zostawić na biegu jałowym. Dobra. Klikamy dalej.
O, teraz się kalibruje, tak?
Tak, i w tej chwili właśnie kamera robi sobie zdjęcie tego targetu.
O, sami podłączony, cyk, jeszcze czeka.
Kalibracja została pozytywnie przeprowadzona i to jest cały wynik jakby samej w sobie kalibracji.
Czy to jest tylko